Dzień dobry, jest 7 stycznia 2024 roku. Chcę dzisiaj pokazać Starosielce. Chodzi mi głównie o stację kolejową Starosielce, ale też zanim do niej dojedziemy, chciałbym pokazać, co się dzieje na torach, patrząc od strony ulicy Klepackiej. Tutaj na górze mamy pierwszy wiadukt. Tym wiaduktem tory kolejowe prowadzą ze Starosielc w kierunku Bielska oraz też łącznikiem jest możliwość wjazdu na główny białostocki dworzec. A tutaj na tym wiadukcie prowadzą tory kolejowe bezpośrednio do białostockiego głównego dworca. To ten łącznik, który pokazywałem przy pierwszym peronie na filmie o Zielonych Wzgórzach, o przystanku osobowym Zielone Wzgórza. Cały czas po lewej stronie mamy gdzieś tam za domkami tory, linię kolejową Białystok-Ełk i jedziemy ulicą Lawendową. I właśnie dojeżdżamy do stacji kolejowej Białystok Starosielce. Ponieważ jest zimno, to postaram się tam najbliżej podjechać. Tutaj przed nami ulica Szkolna, no może kiedyś Szkolną później wrócimy. A na razie jedziemy jak najbliżej Starosielc. Znajdujemy się na stacji kolejowej Białystok Starosielce. Stacja ta znajduje się przy linii kolejowej Białystok-Ełk, kiedyś zbudowanej jako linia Brzesko-Grajewska. Kiedyś Starosielce to było osobne nawet miasto, bo miało prawa miejskie. Później zostało przyłączone do Białegostoku. I chociaż znajduje się tutaj wiele torów kolejowych, to dla ruchu pasażerskiego właściwie najważniejszy jest ten pierwszy. Dzisiaj rolę poczekalni, podobnie zresztą jak pokazywałem na stacji Białystok Fabryczny, pełni taka wiata. Kiedyś był tutaj budynek, ale został rozebrany.
Po torze przy peronie przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć od krawędzi peronu. Po torze przy peronie przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć od krawędzi peronu.
Trafiła nam się taka atrakcja, więc poczekamy, żeby zobaczyć, jaki to pociąg przejedzie tutaj bez zatrzymania. Z tej strony na semaforze czerwone światło i tam zresztą jeszcze ruch samochodów odbywa się, dlatego też myślę, że to jeszcze chwilę potrwa, zanim ten pociąg tutaj przyjedzie. Wejdziemy chyba jednak na górę. Miasteczko Starosielce powstało tutaj dlatego, że powstały zakłady kolejowe, których szczątki mamy przed sobą. No tak jak zawsze, kiedy jest praca, osiedlają się ludzie. Co ciekawe, do dzisiaj troszeczkę dalej jest ulica, która nazywa się Starosielce. Ja podejrzewam, że kiedyś tam była wioska Starosielce. Cały czas czekamy na zapowiadany pociąg, ale jakoś go nie widać. Tutaj z góry widać bardzo dobrze, jak wygląda ten układ torowy. Wszystkie pociągi, które jadą w kierunku głównego dworca, tą najbliższą łącznicą, skręcają tutaj od razu na tym pierwszym rozjeździe. Nawet chyba z daleka widać, że droga jest ułożona tak, jakby coś miało jechać w tej chwili na wprost. Za chwilę zobaczymy. W każdym razie, kiedy jeszcze ta łącznica była w remoncie, pociągi osobowe jeździły prosto, tam właśnie przez most Brzeski, którego tutaj chyba nie widać, ale na pewno przez te wiadukty, które przed chwilą pokazywałem, jadąc od strony Klepacz. I za linią tą warszawską skręcały i wjeżdżały na Białystok Zielone Wzgórza, tak jakby wjeżdżały od strony Bielska Podlaskiego. W tej chwili ten przystanek Białystok Zielone Wzgórza, który niedawno pokazywałem, jest takim jakby przystankiem zbierającym te wszystkie kierunki. O właśnie, widzę teraz, że coś jedzie od strony, no powiedzmy Bielska Podlaskiego, czyli tej pierwotnej trasy brzesko-grajewskiej, kolei brzesko-grajewskiej. Czuję, że zaraz będę musiał stąd uciekać, bo się robi jednak zimno. Ale jeszcze chwilkę poczekamy na ten pociąg. Cóż to jedzie? Pewnie jakiś towarowy. Już nie ma czerwonego światła na semaforze i już tam dalej na przejeździe chyba samochody nie przejeżdżają. A to jest Biebrza, tak. To co widać, to jest pociąg Intercity Biebrza z Warszawy Wschodniej do Gdyni.
No bardzo ciekawe tylko, jak to jest, że on się tu w ogóle nie zatrzymywał. Kiedyś na stacji Starosielce jeszcze niedawno zatrzymywały się wszystkie pociągi pośpieszne, a tutaj mamy właśnie przykład, że przejechał, no kiedyś to były pośpieszne, teraz wiadomo, że chodzi o te wszystkie TLK, Intercity, przejechał i nie zatrzymał się. Co ciekawe, wjeżdżał on z tamtej strony, czyli miał dwie możliwości, albo jechał prosto z Bielska, albo z Białegostoku. Jechał tyle tylko, że nie tymi torami, które są najbliższe. Ja chowam się do samochodu, bo naprawdę jest zimno. No i wyjedziemy teraz ulicą Szkolną, czyli cały czas wzdłuż torów kolejowych w kierunku Ełku. Chociaż pokazuje nam jakiś znak, że ona jest ślepa. Nie wiem. To jest tylko dojście do kolejnej kładki nad torami. Przyznam, że nie znam tych okolic, ale pojedziemy teraz już tylko w kierunku centrum. I wyjeżdżamy na ulicę Wrocławską. I teraz najkrótszą drogą już wracam do domu.